Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale R P Garażowo. Znajdziecie tutaj wiele ciekawych informacji na temat pił, kosiarek i innego sprzętu. W zakładce kanały znajdziecie kanały, które ja też oglądam. Cześć, witajcie. Dzisiaj materiał na polu o wykorzystaniu dmuchawy do liści przy odśnieżaniu podjazdu i próbie odśnieżenia paneli fotowoltaicznych. Tak mnie coś skusiło do tego, żeby zrobić taką próbę, chociaż minus w tej chwili jest siedem chyba, czy prawie minus osiem stopni, w nocy było minus jedenaście. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajne narzędzie do tego, żeby, żeby sobie utrzymać taki porządek i nie tylko zimą, bo wiadomo, jak dmuchawa taka ogrodowa ma służyć do wymiatania, tam do wywiewania liści, piasku, koszonej trawy, tego typu porządków, to dlaczego by nie próbować jej w zimie. Ta dmuchawa już była prezentowana na kanale. Kilka słów o niej już powiedziałem. Dzisiaj czysto tak praktycznie zobaczycie filmik, jak ona to sobie radzi. To już jest odśnieżone, także ten filmik nagrałem wcześniej, jak to odśnieżałem, a w tej chwili tylko tak sobie tutaj o niej troszkę powiem. Jak widzicie, u mnie kawałek tego podjazdu jest. Wcześniej odśnieżałem to łopatą, bo śnieg był mokry. Dzisiaj przez to, że jest mróz, ten śnieg się fajnie nam tutaj taki sypie i można go śmiało sobie odśnieżać. Ja wykorzystuję dmuchawę do taką ogrodową nie tylko do tego, żeby ten śnieg sobie tu z podjazdu usunąć, czy ze schodków, ale też żeby nawet sobie odmuchać auto. Wspomniałem o fotowoltaice. Tutaj także filmik też będzie o tym, jak tu fotowoltaikę sobie omiatam tym, omiatam, wywiewam ten śnieg. Oczywiście nie jestem w stanie wywie-, wywiać całego śniegu, bo ta rura od tej dmuchawy jest za krótka. Natomiast jeśli już kawałek tego panela mam odsuniętego, a słońce jest, to on się też nagrzewa i sam się potem oczyści. Oczywiście pomysł jest taki, żeby rurę zrobić dłuższą, około cztery metry. Będzie to rura P C V pięćdziesiąt albo osiemdziesiąt, w zależności. Tu sobie zmierzę. Chciałbym, żeby jedna w drugą wchodziła. Zrobię klamrę, która to będzie mocowała. Albo nawet bezpośrednio w tym miejscu będzie wpinana ta rura. Zamiast tej krótkiej będzie wpinana czterometrowa. Postaram się zrobić jakiś uchwyt do tego i będę sobie to testował właśnie pod kątem odśnieżania fotowoltaiki.
Mam odśnieżony cały plac i to by było tyle. Uważam, że taka dmuchawa to jest świetna alternatywa dla innych odśnieżarek, łopat, mioteł i tak dalej. Ja uciekam do garażu, bo jest zimno. Jak się ruszałem, było cieplej. W tej chwili już jest, już jest chłodniej.
Pewnie będzie zaraz znowu pruszyć. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie. Hej. Cześć.